Hej, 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 siemano wam wszystkim, dziś z tej strony Hades i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku drugiego sezonu Castle Story na moim kanale już. I tak, jak pamiętacie, dosyć niedawno, ponieważ to nie pamiętam, ile dokładnie minęło, 2-3 tygodnie temu może. Nie pamiętam teraz dokładnie, więc wam nie powiem. Ale zakończyliśmy serię z Castle Story, dlatego że mi się ona już trochę znudziła, nie chciało mi się jej kontynuować też trochę. Ale wracamy do niej. Dlaczego? Dlatego, że był update, był dosyć, ponoć dosyć, szczerze, nie sprawdzałem tego, ale był duży update, który trochę zmian zrobił. Więc bierzemy sobie survival, stworzymy sobie, no właśnie, co chcemy sobie stworzyć? Weźmiemy sobie Survival Hard, bo jak widzimy, mapa jest inna. Mapa jest inna, więc sobie ją stworzymy oczywiście. Naprawdę nie myślałem, że wrócimy do tej gry tak szybko, ale ponoć naprawdę zmian trochę weszło, z czego ja się bardzo... Ła, dobra. Po samym interfejsie już wszystko mogę powiedzieć. Czy ja mogę zastopować? Tak, mogę. Po samym interfejsie widzę sporo zmian. Wow, ej, wow. Mapa też, wow, wow. Wow. Ciekawe, czy naprawili na przykład takie typowe problemy z tym. To mnie ciekawi, ale naprawdę jaram się tym. Tak teraz będę się trochę tak, wiecie, jarał jak taka mała dziewczynka. <laughs> Jak taka mała dziewczynka, bo no naprawdę dla mnie te zmiany tutaj to są wielkie, bo ja w Castle Story trochę pograłem, przegrałem z wami i samemu również. Co doszło? Mogę wam zagwarantować to, że doszło, tak, że nasze delmy są inteligentniejsze. Delmy są inteligentniejsze, to nam doszło na pewno, wow. W ogóle ta mapa, tyle kopalni tu jest, tutaj jest naprawdę wow, nowa mapa przede wszystkim, to jest coś ślicznego. Co prawda no nie jest jakaś taka olbrzymia, ale co doszło? Doszło nam jeszcze, prócz samego Prócz samego, jak to się nazywa? Prócz właśnie samych takich zmian doszło jeszcze to, że nasze delmy, znaczy nasze delmy, przeciwnicy są o wiele, wiele trudniejsi, ponieważ teraz jest przeciwnik, który jest takim bossem Wave'a jakby, tak to można nazwać, z tego co słyszałem właśnie od Gilatisa, bo on mi o tym powiedział. Są też, z tego co ja sam widziałem, przeciwnicy, którzy po prostu miotają w nas kamieniami, tak? Kamieniami w naszych łuczników. Ten boss swoją drogą jest takim bossem, który kryształ bierze na dwa ciosy, podobno, nie? To wszystko jest podobno, bo to jest tylko to, co ja słyszałem sam. Więc no naprawdę, naprawdę, naprawdę wyzwanie będzie wielkie. Ja już to czuję. Nie wiem, czy dobrze robię, budując na sam start taki duży zamek, nie? Bo ja już tak myślę przyszłościowo raczej o tym. Tak przyszłościowo bardziej myślę już o tym, że zamku. Dobra, tutaj możemy tak wyłączyć, znaczy to usunąć. Tu możemy dać sobie jeden klocek odstępu, tutaj również. Kurde, to jest takie... Nie, dobra, wiecie co? Zrobimy to troszeczkę mniejsze, ale musimy to szybko zrobić, nie? Bo zaraz, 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 zaraz po prostu niedługo będzie fala i po prostu chciałbym mieć już coś zbudowane przeciwko właśnie, żeby się już bronić jakoś. Ogólnie ludziska, jeśli wam się seria podoba oczywiście, jeśli chcecie więcej i szybciej odcinków, bo generalnie seria wraca, tak? Seria powróci na spokojnie, ponieważ ja Castle Story się jaram, zwłaszcza że teraz, no tak jak mówię, update to jest coś, no w sumie zwątpiłem w to, tak totalnie szczerze, że zwątpiłem w to, że do tej gry jeszcze mogą być jakieś patche. A tu takie, no, surprise, no inaczej tego nie powiem, po prostu jestem zaszokowany tym, no i będę się <laughs> jarał tym, no jak mała dziewczynka teraz, no. Po prostu pewnie jeszcze parę razy powiem tu, że wow, mega i w ogóle i no. Dobra, kolego sympatyczny, ja bym chciał, żebyś ty zaczął budować. Czy ty się już zbugowałeś? Tak, czyli już standardowo nasze delmy po prostu nas nie słuchają. No ale okej, to tym się nie ma co martwić aż tak bardzo.
Tutaj, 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 a nie, no, dobra, poczekamy z tym jeszcze. Na razie niech działajmy na takiej zasadzie. Ciebie też wyślemy do pracy. Teraz tak, mamy te kolumny. Jak tam kwestia drzwi? Okej, drzwi też są inne. Widzimy też zmianę w drzwiach. W sumie na lepsze. Wydaje mi się, że to może być zmiana na lepsze. Słuchaj, Delmuś. Aha, ty lecisz z tymi żółtymi. Dobra, słuchaj, ja chcę cię wysłać do... Ojajajaj, aj, au, co to za ścinki, halo. Taki nagły spadek FPS-ów, drop taki jest. Na pewno zmniejszę opcje graficzne, żeby po prostu gra się nie cięła aż tak bardzo, bo czasami właśnie jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo tych FPS-ów, a czasami też nie. Zero do spawnu mamy tych, one sobie się nie respią. To jest ciekawe, okej, już cię wysyłamy również do budowy, kolego, bo po prostu musimy jak najszybciej wybudować tutaj właśnie te mury. Tutaj, tak, tutaj trochę zlamiłem, wiem o tym, ale chciałem, żeby te drzwi były tak w jednym, powiedzmy to, miejscu. A i tutaj nie chcemy tego oczywiście. Tu sobie dajmy na ten kolejny poziom tych murów. O, tego słowa mi brakowało. Kolejny poziom. Teraz tak, bo tak się zastanawiam nad tym, jak ja to bym chciał, żeby wyglądało. I jeśli tu dam tak, to nie, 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 nie. Tak, tak to nie może być, na pewno nie. No dobra, zaraz jakoś wpadniemy na to. Dobra, słuchaj, ty, ziom, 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 stary, lecisz jeszcze kopać, bo już nam kamień się kończy. Już tam się skończył w sumie, więc musimy to nadrobić. Jestem naprawdę ciekawy, na jakiej zasadzie ci przeciwnicy teraz działają, naprawdę. Wow, to jest mega. Ogólnie ludziska, zapraszam was na fanpage'a też. Właśnie wczoraj czy tam przedwczoraj dałem screena z tej serii. Znaczy z miniaturkę i zapowiedziałem ją, więc jeśli jesteście po prostu zainteresowani, to zapraszam was, ponieważ ja daję dużo informacji po prostu. Widzę, że mapa generalnie jest duża, możemy nawet coś tutaj na górze ogarnąć sobie, jeśli byśmy bardzo chcieli. Może tutaj taki zamek byśmy postawili, zobaczymy. To jest wszystko, wszystko, wszystko do zrobienia. Ja nie mam pojęcia naprawdę, skąd ci przeciwnicy, ilu tych przeciwników padnie.
Nie mam zielonego, zobaczymy, to wszystko naprawdę ja się tej gry będę uczył od nowa tak naprawdę z wami. Będę się uczył jej z wami od nowa. Czekajcie, bo tak myślę, bo będzie jeszcze jeden poziom i będzie już tak. Okej, czyli dobra. Czyli musimy zrobić coś takiego. Tak i tak. Tutaj możemy walnąć tak. No właśnie tu teraz tak kombinuję sobie troszeczkę, żeby jak najlepiej to wyglądało i działało. Tak i możemy to na spokojnie postawić jeszcze jeden tutaj i jeszcze jeden tu, bo to ma być 4 w górę, okej. Czyli to na takiej zasadzie będzie wyglądało, okej, dobra. Jak tam nasze ten? Nie czuję tej płynności tutaj. Może opcje jakieś graficzne. Tak jak widzicie, ja lecę na Simplu, ale jeśli to nie zmieni nic, to zmienimy sobie na takie najprostszą grafikę. No coś mi tych FPS-ów trochę dodało, no ale to nie jest jakoś dużo, ja sobie zdaję z tego sprawę. Okej, czyli tu mamy jednego kolegę i zaraz mamy falę. No, jestem podekscytowany nią, nie powiem. Jestem po prostu takie, no, co gra przyszykowała dla nas, nie? Co gra zaprezentuje? Po prostu to jest takie nastawienie mam w chwili obecnej na to, że czy zostało coś naprawdę zmienione. Mówię, to co słyszałem, to nawet łucznicy mogą nam teraz zginąć od tych mobów właśnie. To jest naprawdę takie wow. No ale to wiecie, to już jest moja taka mała ten. Zobaczmy, czy wy... Okej. Ej, oni nawet nie wyrzucają tych teraz. Oni nawet nie wyrzucają teraz surowców ani nic, oni po prostu idą z nimi tutaj. Okej, dobra, coś pięknego po prostu. Jakbyście widzieli mój zaciesz na twarzy. I mamy pierwszych przeciwników, dwóch ich jest, co prawda, ale to są początki, tak? W ogóle chciałbym zobaczyć... Wow, nawet oni się zmienili, wow. Coś ślicznego. Dobra, idź na górę, dobra, idź się z nim bij. Aha, oni się straszą, okej. Coś tam słabo, słabo z tym biciem się. Okej, czyli tak, no dobra, okej, to tak działa. Więc okej, ludziska, w tym odcinku to byłoby na... Albo nie, nie, dobra, nie, będziemy robili po dwie fale.
Będziemy robili po dwie fale po prostu. Ja już was wysyłam do pracy oczywiście. Będziemy robili po dwie fale, bo jak ja tak patrzę, to za kolejną falą jest 6 minut. To tak na spokojnie po dwie fale możemy sobie porobić. Tak, ja chciałbym ekipę sprzątającą tutaj wziąć, halo. Tak. Dobra, no na razie ustawimy coś takiego. Chciałbym cię ustawić jako ekipę sprzątającą. Kolego sympatyczny, jak to wygląda? Okej, nie wiem jak to ma wyglądać ten spawn tego, czy te powiedzmy duszyczki ich wpadną tutaj, czy też nie, no. Okej, zobaczymy, zaraz zobaczymy to, myślę, na spokojnie. Widzę, że te kamienie tu wyleciały, no trochę widzę większe lagi troszeczkę, tak szczerze. Znaczy takie spadki FPS-ów widzę, co mi się ciute nie podoba, no ale ja już z tym nic nie zrobię. Znaczy, jeśli oczywiście i widać to, nie, że one są naprawdę takie wielkie, napiszcie mi to koniecznie. Ale jeśli nie ma aż takiej, powiedzmy, nie nazwę tego różnicy, tylko tej, no że to nie wygląda aż tak źle po prostu, nie? To mi napiszcie, no na przykład teraz mi spadła ilość FPS-ów i to całkiem, całkiem, całkiem sporo, ale to tylko na chwilę, więc tak jak mówię, możecie mi napisać o tym. A teraz tak, tu kończymy. Tutaj po prostu już ostatnią, zaprojektujemy ostatnią falę po prostu. Ostatnią, a i nie tu, nie tu, nie tu, my chcemy tu. Niech to działa. Ej, tu jest niebieski kryształ. Czekajcie, próbuję tak, ciebie, ty, kolego. Weź to. I czy ty możesz... Ej, naprawdę teraz jestem taki trochę zdziwiony, bo... Znaczy, fajnie, bo... Czekajcie, bo ten w ogóle mi stoi, ja wziąłem złego typa w ogóle. Bo dlaczego niebieskie te są tu? Widzę, że 25% do spawnu tu mamy generalnie, czyli te dwie duszyczki mi wlazły, ale generalnie tak...
No się troszeczkę dziwię, że no wiecie, że po prostu to zostało tak, nie wiem, nie wiem, jak to nazwać nawet, tak szczerze, próbuję jakoś znaleźć słowa do tego, ale <laughs> nie mogę, nie mogę znaleźć do tego takich sensownych słów. Dlaczego te niebieskie kryształy możemy chować tutaj? Ja nawet nie wiem, co się dzieje, jeśli damy 100 pomarańczowych kryształów, nie? Bo jakoś nigdy tego nie miałem, ale no się zastanawiam i to mocno. Widzę, że 25%, tak jak już mówiłem, po dwóch tych duszyczkach jest. Ale no dobra, zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Wybaczcie tam za mojego psa. Tak, on chwilę poczeka, ja po prostu pewnie i tak zapomnę wyciąć tego. Pewnie tak. I to jest teraz taki głos zwątpienia. Słyszeliście ten głos zwątpienia, że takie pewnie zapomnę wyciąć to, czy coś. To było takie, ja wiem, to było słych. Ej, ja sobie <laughs> uwięziłem tego typka tutaj. O Boże. No tak. Jestem geniuszem. Jestem geniuszem, po prostu przecież, o, damn it. No dobra, dobra, zobaczymy, jak to rozwiążą nasze ludki <laughs> oczywiście. Wybaczcie jeszcze raz za tego psa, mało profesjonalny youtuber, właśnie ta gadzina przyszła mi tu do pokoju i poszła już. Przeszkadzasz mi, psie, kurczę. <laughs> Tak, nie, wybaczcie mi za tego psa, ale po prostu, no czy starzy widzowie kanału wiedzą, że mój pies lubi sobie czasami tak udzielić się aktywnie, więc ja się nie martwię. O, ale ścinka, ajajajajaj. Nie wiem, czym są spowodowane te ścinki, bo właśnie druga ścinka taka mocniejsza jest i to mnie zastanawia. No dobra, zobaczymy. Generalnie widzę, że łatwą rzeczą jest zrobić tu mur i tego tu chronić. Tu mur można zrobić i tego chronić. Tu mur i tu taki mały murek, czyli cztery ostatecznie mury nam wyjdą. Bo prawdopodobnie nie wiem co, muszę przeczytać dokładnego patch nota, co oni nam tu dodali. Co oni nam tu dodali właśnie do Castle Story. W kolejnym odcinku wam wszystko powiem, to czego dzisiaj wam nie powiedziałem. Ale naprawdę co wy tu robicie?
Dobrze, dobrze, no pracujecie, okej. Ale na pewno w następnym odcinku wam powiem wszystko co i jak. Co i jak na pewno. Dobra, słuchaj, bo ty tutaj już sporo nam dałeś. Parę klocków, o i znów ścinka, widzicie? Jak tylko dałem mu nową pracę, to od razu taka ścina z automatu się zrobiła. Więc, o i widzicie znowu. Prawdopodobnie to będzie poprawiane. Ja może napiszę do supportu tam, że coś nie jest, że coś jest nie tak z tym, że mogłoby być lepiej. Na pewno tak, na pewno musimy postawić jeden klocek tutaj. Ale okej, moje ludki, ja bym chciał, żebyście wy już nie wychodziły, ale one już się nie bugują jako tako, więc to jest już jakaś dobra wiadomość. Okej, kolejnych dwóch. Te fale są dosyć takie łatwe, przystępne czy coś takiego. Więc okej, ludziska, w tym odcinku to było by na tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, łapa w górę, komentarz, trzymajcie się. No i do następnego odcinka. Cześć!